Cześć, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj w testach aut używanych samochód, który przeczy de facto wszystkiemu, co się dzisiaj dzieje na scenie motoryzacyjnej. Dzisiaj coraz większe samochody dostają coraz mniejsze silniki z niewielkimi wyjątkami, a w testach aut używanych mam okazję dzisiaj przejechać się Lexusem I S dwieście pięćdziesiąt z V sześć pod maską, V sześć o słusznej pojemności dwa i pół litra. Samochód przedstawi Kuba.
Cześć, z tej strony Kuba. Przyjechałem do Was dzisiaj Lexusem I S dwieście pięćdziesiąt z dwa tysiące szóstego roku. Samochód jest w dość, można powiedzieć, rzadkiej konfiguracji, ponieważ ze skrzynią manualną. Takich aut było produkowane naprawdę niewiele. Jest to również najsłabsza wersja silnikowa z benzyn dostępnych wtedy w tym modelu auta. Mocniejsza trzy i pół litrowa V sześć, która miała już ponad trzysta koni, była produkowana tylko i wyłącznie na Stany Zjednoczone. Samochód ma w tym momencie dwie, niecałe dwieście tysięcy przebiegu, sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Kupiłem go z przebiegiem niecałych stu siedemdziesięciu tysięcy rok temu, dokładnie no, trzydziestego grudnia, czyli tak naprawdę już ponad rok temu. Wcześniej przez niecały rok jeździłem Lexusem I S dwieście, który okazał się niestety bardzo nietrafionym zakupem ze względu na to, że samochód kupiłem tanio. Wtedy te auta zaczęły nagle iść do góry cenowo. Mi się udało kupić egzemplarz za dwanaście tysięcy złotych. Dołożyłem do niego na samą mechanikę kolejne siedemnaście tysięcy, żeby właśnie po niecałym roku sprzedać go za czternaście i pół tysiąca, jeśli dobrze pamiętam.
I po takich przeżyciach kupiłeś znowu I S-a.
To nie był, że tak powiem, główny wyznacznik, że to musi być Lexus, bo szukałem też Hondy Accord ósmej generacji, przez chwilę oglądałem się za Audi A cztery B osiem. Audi odpadło w pierwszej kolejności ze względu na to, że po prostu się nim przejechałem i no niestety to nie było to. No i w dniu, w którym kupiłem tego Lexusa, oglądałem, miałem oglądać trzy samochody, obejrzałem finalnie jeden. Nie chciałem popełnić błędu z przeszłości właśnie, że podpaliłem się na samochód i, i straciłem dużo pieniędzy, więc auto zostało dobrze sprawdzone. Jest to samochód bezwypadkowy. Miał tam jakąś jedną delikatną obcierkę, czy powiedzmy stłuczkę parkingową w przeszłości. Auto zostało sprowadzone z Holandii. I co ciekawe, auto kupiłem od handlarzy, z tą różnicą, że handlarz, który mi to auto sprzedał, jeździł mi wcześniej pół roku, ponieważ miał już wcześniej takie auto i faktycznie było przez pół roku zarejestrowane w Polsce. Niestety holenderski oddział Lexusa nie chciał udzielić informacji na temat his-, na temat, y, historii po prostu tego auta, jeśli chodzi o serwisy czy ewentualną wypadkowość. No ale, że tak powiem, metodami ręcznymi zdążyliśmy to wszystko sprawdzić, no i auto zostało zakupione.
W tym miejscu wypadałoby wejść do kadru i powiedzieć, jeśli Ty nie masz pewności, czy Twoje auto było serwisowane w taki czy inny sposób, czy miało takie czy inne przygody, wejdź na autocentrum kropka p l <laughs> i sprawdź numer W I N. Mamy tam sprawdzanie W I N. Ale chciałem jeszcze jedną rzecz zapytać. Otóż wyrecytowałeś przed chwilą wszystkie ceny zakupowe, sprzedaży i tak dalej poprzednie, poprzedniego Twojego I S-a. Jak było z tym? Czy było lepiej?
No było zdecydowanie lepiej. E, właśnie dlaczego, dlaczego mówię, że śmieszna sytuacja, że auto od handlarza i, i nie żałuję zakupu. Dlatego, że naprawdę, naprawdę trafiłem na rzetelnego sprzedawcę. W tym momencie widzę, że firma im się bardzo w ogóle rozwinęła i bardzo drogie samochody sprowadzają, ponieważ na miejscu zostałem poinformowany o tym, co to auto boli. Nie bolało dużo, bo to była kwestia wymiany hamulców z przodu i z tyłu, zarówno tarcz, jak i, jak i klocków.
Mhm.
No i sprzedający powiedział o wycieku spod miski olejowej, co okazało się półprawdą, która skończyła się już troszkę większym wydatkiem, ponieważ faktycznie olej zbierał się przy misce olejowej i tam delikatnie, dosłownie coś sobie tam się tam sączyło. Natomiast okazało się, że wyciek był spod obudowy rozrządu i o tyle, co uszczelnienie tego wycieku to była kwestia stu czy dwustu złotych, to trzeba było do tego wyciągnąć silnik. Za zadbany egzemplarz w tej chwili trzeba zapłacić w granicach czterdziestu tysięcy złotych. To będzie egzemplarz, który może nie będzie idealny, ale nie będzie wymagał wkładu finansowego i będzie po prostu jeździł i nie będzie sprawiał problemów. Ja zapłaciłem za to auto rok temu trzydzieści siedem tysięcy. Z tym, że no tak jak wyszło, że tak powiem, po drodze trzeba było tam troszkę dołożyć.
Musiałeś trochę dołożyć.
Nie były to duże kwoty i finalnie wiem, że mam pewny samochód, który właśnie przez ten rok odwdzięczył się zupełnie bezawaryjną jazdą, co jest chyba najważniejsze. Kupiłem go na bardzo brzydkich szesnastocalowych felgach, które, że tak powiem, wyleciały z tego auta dosłownie dwa tygodnie po zakupie. Kupiłem na zimę oryginalne felgi Lexusowe z tego modelu razem z kompletem nowych opon. Zaciski były pomalowane na wzór Lexusa I S F. Jest to, co ciekawe, jest to kolor z palety Astona Martina, także zupełnie coś innego. Natomiast chciałem, żeby to jakoś spójnie wyglądało i, i że tak powiem, żeby nie było to kolejne auto z czerwonymi zaciskami, które ma być bardzo szybkie i bardzo agresywne. To jest lotka, która jest repliką lotki, która była fabrycznie sprzedawana w Stanach do Lexusa I S trzysta pięćdziesiąt. Jest wykonana z A B S-u, kupiłem od kolegi z grupy Lexusowej. No i przy okazji, że tak powiem, malowania tylnego zderzaka w zeszłym roku została też polakierowana i, i zamocowana. Jeżeli chodzi o tył, dużo się nie zmieniło. Dla wprawnego oka z tyłu tylko wiszą dodatkowe dwie rury od przepustnicy, czyli od tak zwanego aktywnego wydechu. Natomiast wizualnie nic więcej się tutaj nie zmieniło. Samochód został kupiony z takim defektem. Przedni zderzak wyglądał jeszcze gorzej.
Całkiem sporo tego, nie?
Wynika to z tego, że auto w Holandii jeździło ewidentnie po przebiegach autostradowych. Przedni zderzak wyglądał jeszcze gorzej, bo przy dolnej krawędzi fragmenty lakieru po prostu już takimi płatami poodpadały. No niestety Lexusy, szczególnie z tych lat, mają bardzo miękki lakier, bardzo wrażliwy na wszelkie uszkodzenia. Tak jak zresztą widać, bo przedni zderzak również był lakierowany i też już jakieś po pierwszym lecie, że tak powiem, pojedyncze odpryski się pojawiły. No i maska jest, że tak powiem, jednym z dwóch ostatnich elementów, które chcę tutaj jeszcze Podratować, bo prawe, prawe nadkole, prawy błotnik również nie wygląda najlepiej.
Tak.
Rekordowy wynik przy naprawdę w pełni załadowanym aucie w cztery osoby z toną bagaży, bo na dwutygodniowe wakacje w Chorwacji. E, jadąc z Krakowa w okolice Splitu, e, czyli na trasie tam powiedzmy tysiąc dwieście kilometrów, spalanie wyniosło siedem przecinek dwa litra. E, jadąc z Sącza, z Nowego Sącza do Krakowa, w któryś weekend zrobiłem sobie taki test. Zobaczymy, ile uda mi się zejść w dół. No, rekordowy wynik miałem sześć przecinek dwa. Przy takiej jeździe już do dziewięćdziesięciu w nocy, bez gwałtownych hamowań i przyspieszeń. Drogą sprawą jest wymiana rozrządu, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, przy uszczelnianiu silnika trzeba było wyjąć właśnie silnik. No i wiązało się to z tym, że warto było przy okazji zrobić wymianę rozrządu, żeby po prostu później nie powtarzać tego powiedzmy za rok czy za dwa lata. Bo teoretycznie jest tutaj łańcuch, łańcuch rozrządu, natomiast w praktyce te łańcuchy wytrzymują przebiegi dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy kilometrów, a później zwyczajnie się naciągają i, i samochód zaczyna, że tak powiem, prosić się o tą wymianę. E, Dlatego dla świętego spokoju miałem przeznaczone na to pieniądze, miałem możliwości, żeby to zrobić, więc od razu kompleksowo zrobiłem pełen serwis tego samochodu. Spalanie, no to tak jak już mówiliśmy, da się mało, ale w zimie w mieście potrafi spalić dwanaście trzynaście litrów. Rozrząd kosztował, jeśli dobrze pamiętam, sześć i pół tysiąca kosztowało mnie wyciągnięcie silnika, uszczelnienie wraz z wymianą rozrządu. Same elementy rozrządu na oryginalnych częściach A S O to jest koszt w granicach czterech tysięcy złotych.
Wsiadamy do środka i szukamy śladów zużycia. Przypomnę, trzynastoletni samochód. Jak przetrwał ten czas? Na kokpicie, który nawiasem mówiąc jest całkiem nieźle wykończony. Tak? Jest tutaj miękkie tworzywo. Widać ślady tutaj na krawędzi. Mam wrażenie, że tu była jakaś ingerencja grubsza, że to, że to nie jest tak, że po prostu fabryczne zostało tutaj po, podrapane, tylko ktoś to chyba musiał podnosić.
Zgadza się. Znaczy historia była troszeczkę inna, e, mianowicie bardzo brakowało mi tutaj w tym aucie modułu Bluetooth do słuchania muzyki. To jest właśnie mikrofonik też do rozmów.
Widzę, że tutaj się coś...
Niestety średnio estetycznie to wygląda, ale na to nic nie poradzę w tej chwili. Próbowałem, że tak powiem, wyciągnąć radio samemu, z racji, że w poprzednim Lexusie to było naprawdę bezproblemowe. Tutaj wymaga to troszeczkę więcej wiedzy, bardziej tego, znajomości tego samochodu. No i niestety właśnie tak jak widać poszczerbiłem tutaj tą deskę rozdzielczą. Natomiast nie ma tego złego, ponieważ kupiłem auto również tutaj z takimi, że tak powiem, przerysow-, przetarciami.
A rzeczywiście. Ktoś tu pewnie wrzucał klucze albo coś w tym stylu.
Wymieniał szybę, ponieważ miałem wcześniej tam na samym końcu dwa. Wymieniałem szybę dosłownie dwa tygodnie temu i pojawiły się kolejne, więc wiem, że to jest od tej tacki, po której prowadzą żyłkę przy wymianie szyby.
Okej.
E, Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ auto jest już umówione na czerwiec do tapicera i deska razem z boczkami drzwi będzie obszyta skórą.
Okay. A propos boczków drzwi, to one też są, no, nie twarde. Powiedzmy, że nie uginają się jakoś tak super, ale to nie jest też zupełnie twarde, twarde tworzywo, więc to No, było to auto luksusowe trzynaście lat temu i trzeba powiedzieć, że widać to też po wyposażeniu.
Tak. Kierownica była obszyta rok temu.
No właśnie.
Przy okazji mieszek skrzyni biegów, znaczy gałka skrzyni biegów i ręcznego. Z prostego powodu. Przejechałem sobie zegarkiem przez pół kierownicy. Ona była naprawdę w ładnym stanie. Przejechałem przez pół kierownicy i po prostu została taka bardzo długa, nieprzyjemna rysa. No i to było jedyne i tak naprawdę najtańsze rozwiązanie. Nie ma też tutaj nawigacji i celowo szukałem takiej wersji, ponieważ te fabryczne ekrany niestety psują się. Po prostu przestają reagować na dotyk.
Mhm.
Podobno wymiana nie jest droga i nie jest jakaś bardzo problematyczna, ale umówmy się, no, ekran, który w tym momencie miałby trzynaście lat, to ani nie powala rozdzielczością, ani jakością wyświetlanego obrazu.
Mhm.
Poza tym ja po prostu nie lubię mieć ekranu w aucie, nie lubię, jak mi coś świeci w nocy.
To współczuję. Nowe auta są przepełnione ekranami.
Niestety.
Szczerze mówiąc, więcej słyszałem siedząc z tyłu spod pokrywy silnika niż z rury wydechowej. Cichutki jest.
Jest bardzo cichy, wręcz czasem naprawdę stojąc na światłach nie słychać, jak ten silnik pracuje. Natomiast no, była tutaj też pewna, nawet nie koncepcja, bo to zostało dokonane, mały, że tak powiem, mod polegający na dołączeniu przepustnicy, tworząc tak zwany aktywny wydech.
Mhm.
No i pech chciał, że wczoraj przy wymianie żarówek pozycyjnych odpiąłem zasilanie od komputera, od centralki, która steruje tą przepustnicą, no i w tym momencie się nie włącza, także nie będę niestety w stanie zaprezentować, jak brzmi.
Możemy się umówić, że jak już to naprawisz, nagrasz nam to choćby telefonem komórkowym i my w, w czasie montażu wbudujemy ten fragment i będziemy mogli tutaj e, uzupełnić ten brakujący fragment brzmienia, bo na pewno z tymi aktywnymi klapami będzie brzmiało wiele lepiej.
Jak najbardziej.
Jesteśmy umówieni. Obiecany test dwumetrowca nad głową, cztery palce wolnej przestrzeni, kto by się spodziewał w takim aucie, w takim sportowym i niskim, a tymczasem miejsce jest pod dostatkiem. To oczywiście jest bardzo łatwo wytłumaczalne. Otóż siedzę praktycznie na asfalcie. Fotel, na którym siedzę, jak widać, regulowany jest elektrycznie. Wszystko tutaj możemy dostosować. Tutaj jest regulacja odcinka lędźwiowego. I po ustawieniu wszystkiego ja tu no niestety nie jestem idealnie ustawiony względem kierownicy. Tak jak widać, ona jest odrobinę ode mnie za daleko. Bliżej już nie podjadę, dlatego że już nie mam miejsca na kolana. Natomiast regulacja kierownicy no też nie jest jakaś potężna i to jest właśnie maksymalnie wysunięte i podniesione po-, pozycję, więc no, jest niestety jak jest. I biorąc pod uwagę, że to jest manualna skrzynia biegów, to może mi to też odrobinę przeszkadzać przy operowaniu tutaj, przy zmianie biegów. Pewnie się i tak dostosuje, ale jakby moim obowiązkiem jest powiedzieć, że ja tutaj z przodu miejsca odpowiedniego dla siebie nie znalazłem. Jest jeszcze jeden powód, dla którego ten samochód nie jest idealnie pode mnie skrojony. Otóż popatrzcie na to lusterko. Tu mamy obraz z wideorejestratora i to lusterko jest, dlatego być może takie duże, ale biorąc pod uwagę, że ono jest dokładnie na wysokości moich oczu, to ja może wezmę nawet kamerę, żebyście zobaczyli, w jakich warunkach pracuje tutaj dwumetrowy kierowca. Mam jak w czołgu tu między słupkiem A i tym lusterkiem dokładnie przestrzeń, którą mogę obserwować. Później długo, długo nic i następnie tam gdzieś kącik również widzę. Tu na środku to lusterko wycina z mojego punktu widzenia no całkiem spory fragment e, widoczności, więc e, będę musiał jazdę testową odbywać tak troszkę spoglądając pod lusterkiem, czy tam przypadkiem nie nadjeżdża jakiś B M W, który będziemy chcieli wyprzedzić, prawda? <laughs> Dobra, a teraz sprawdźmy, ile miejsca zostało za mną. I to jest koniec testu dwumetrowca z, z tyłu, ponieważ nie udało mi się zająć miejsca samemu za sobą, a żeby już jakoś zrehabilitować I S-a, bo przecież to fantastyczne auto jest, <laughs> to tak, nad głową wciąż jest dużo miejsca, a jeszcze powiem o takim fajnym wynalazku, być może zwróciliście uwagę. Tutaj są włożone zapachy. Zapachy, które tak śmiesznie wyglądają, jakby to były takie, nie wiem, podgrzewane miejsce na kubeczki. I, i rzeczywiście cały samochód jest wypełniony odpowiednimi zapachami, ale nie wiem, dlaczego ja o tym mówię, a wiem dlaczego, dlatego, że testu dwumetrowca z tyłu, jak widać, nie będzie. Kuba, przed rozpoczęciem jazdy testowej tradycyjnie chciałbym Ci wręczyć małą niespodziankę. Otóż jest to e, oczywiście voucher od marki FILTRON, voucher na filtry, które, jak wiesz, trzeba regularnie w każdym samochodzie zmieniać. Na odwrocie znajdziesz dane kontaktowe, napisz, zadzwoń do nich. Filtry dostaniesz pocztą.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. I odpalamy, jedziemy. Nie dość, że V sześć, nie dość, że słuszna pojemność, to jeszcze manualna skrzynia biegów. Rarytasik.
No coś innego, na pewno coś innego.
Chciałeś manuala, czy
Chciałem, chciałem automat. Po tym jak miałem okazję przejechać się automatem, który jest po prostu bardzo poprawny. To znaczy bezawaryjny, e, bezproblemowy dla użytkownika, e, podobno się nie psuje, nie mam, więc się nie wypowiem. E, to mimo wszystko ten manual daje trochę więcej przyjemności z jazdy.
dosyć dziwny opór taki pojawia się przy wbiciu dwójki? Teraz tak pierwsze, pierwsze wrażenie.
Tak. Tam, ja ten problem już diagnozowałem. Tam jest problem z jakimś łożyskiem w skrzyni biegów.
Mhm.
Znaczy problem, no to tak naprawdę nie jest problem, bo nie zdarzyło mi się jeszcze tak, żebym miał problem z wbiciem biegu. E,
Co się wydarzyło? Chyba rozładowało nam się, rozładowała nam się bateria. Ale mamy wciąż drugą kamerę, więc pojedziemy na tej drugiej kamerze. A zatem gramy na jedną. A co tam?
Generalnie problem się tyczy jakiegoś tam łożyska yy, i po prostu jest taki metaliczny dźwięk przy wbijaniu tego drugiego biegu.
Mhm.
Natomiast nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby tak jeździć yy, i nie ma absolutnie żadnego sensu, żeby tą skrzynię rozbierać i coś z nią robić.
Bardzo fajne, niespotykane ostatnio, takie liniowe, powolne rozwijanie mocy.
Tak.
Od dołu, tak od niechcenia jeszcze bierze, ale później jak się wkręci, to robi się tego coraz więcej. Teraz w erze turbo doładowanych silników to już jest takie coraz rzadsze.
Ten silnik tak naprawdę zaczyna jechać tak... On lubi, jak się kręci go tak powyżej tych czterech tysięcy obrotów. Wiadomo, żeby nie, nie jechać do odcięcia na każdym biegu, ale on nie lubi niskich obrotów.
Ale testuję go właśnie na tych niskich i to popatrz, teraz jedziemy sobie niecałe pięćdziesiąt. Jestem na czwartym biegu, mam tysiąc pięćset obrotów, naciskam gaz i to się zbiera bez zająknięcia się. Ale zrobimy więcej, drogę lekko pod górę.
Tak.
pięćdziesiąt na godzinę, niecałe, tysiąc czterysta obrotów na piątym biegu, droga pod górę. Wciskam gaz, zbiera się. Nie robię tego jakoś ekstremalnie chętnie, ale też się nie dusi, nie dławi, nie wibruje, po prostu jedzie, nie?
Tak.
To co, robimy ten sam test na szóstce? I teraz mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt obrotów, niecałe sześćdziesiąt. Możemy tutaj cisnąć do pięćdziesięciu, więc gazu. I też przyjmuję to jak jest.
Tak. No, on jest bardzo elastyczny. Kultura pracy tego silnika w ogóle jest bardzo przyjemna.
E, bardzo komfortowy, taki pływający samochód. Tak się nawet zastanawiam, jak ten test łosia e, za chwilę wypadnie, czy nie będzie nim troszkę miotać po drodze, ale
W tym setupie nie. Na zimowych oponach yy, i na zimowych felgach, które są węższe, bo tutaj mam felgi o szerokości osiem cali, yy, zimówki są siedem i pół cala, także yy, czuć tą różnicę.
mogłoby. Mhm. Cały czas nie mogę wyczuć tego sprzęgła. Gdzie ono się kończy, gdzie ono chwyta.
Mm, I to jest właśnie, tak, to jest właśnie bardzo ciekawa sprawa, bo co ktoś wsiada do tego samochodu, to właśnie na to samo zwraca mi uwagę.
To dosyć, dosyć niestandardowe, szczerze mówiąc.
I faktycznie, jak kupiłem to auto, też miałem taki problem właśnie przy ruszaniu, że zastanawiałem się, co jest nie tak, że tak.
Na pół sprzęgle jakbym przeciągał, a wcale nie chcę tak.
No i to jest już właśnie kwestia tego przyzwyczajenia do samochodu. Ja już po prostu gdzieś w głowie mam to ułożone, ile gazu, ile sprzęgła, żeby ruszać płynnie.
Mhm. Tak, tak. Zrobimy teraz ten test łosia, bo jest akurat szerzej i pusto.
Jak najbardziej.
<laughs> Typowy Japończyk. Cokolwiek się zaczyna dziać, od razu zaczyna piszczeć i, i mrugać jak choinka. E, bardzo się, bardzo się zdziwiłem, że on już podczas pierwszego zakrętu, który zresztą nie był taki łatwy, bo nie wiem, czy miałeś okazję e, nagle szarpnąć kierownicą i na chwilę pojawił się taki nienaturalny, wielki opór, który trzeba było pokonać.
V S C chyba.
Tak jakby e, wspomaganie na chwilę nie, wy, nie wyrabiało. Dobrze, zróbmy to jeszcze raz. I teraz będzie kawałek prostej. Pięćdziesiątka, pusto na drodze i ja nie wiem, po co to wszystko. Miga, piszczy, a samochód elegancko sobie jedzie lewo, lewo, prawo. Opony nie piszczą i tak dalej. Jedyne co, no znowu e, na kierownicy jest rzeczywiście nienaturalny opór. Spróbuj, e, jak będziesz miał okazję i możliwości. Ale generalnie całkiem fajny kompromis, bo z jednej strony oczywiście auto jest jednocześnie komfortowe, no ale też nie gubi się na drodze. No ale to być może dzięki obniżeniu, nie? Jak, jak mocno obniżyły te sprężyny?
trzydzieści albo trzydzieści pięć milimetrów. Szczerze powiedziawszy, obniżyłem go bardziej ze względów, że tak powiem, estetycznych i wizualnych, tak, e, niż z tego, że narzekałem jakoś na prowadzenie tego auta, bo na seryjnym zawiesz-, znaczy zawieszeniu, na seryjny, na seryjnych sprężynach też prowadzi się bardzo fajnie, ale czuć, że jest taki bardziej pływający.
Wizualnie, nie?
No i tutaj kompromis, e, który zaproponował mi zresztą, e, mój mechanik Marcel, e, to właśnie Eibach. Eibach z tego względu, że nie traci na komforcie, a, a wciąż auto jest takie zwarte, sztywne i, że tak powiem, przyjemne do jazdy.
Absolutnie potwierdzam. Radzi sobie z nierównościami. Progi zwalniające również przejeżdżamy zupełnie bez dyskomfortu. A elektronika nawet nie chce uwierzyć w to, jak dobrze skręca ten samochód, bo drze się bez powodu moim zdaniem. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Przy okazji chciałbym Cię zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Możesz mnie też śledzić na Facebooku i Instagramie, gdzie już dzisiaj możesz zobaczyć auta, które na kanale będą dopiero za parę tygodni. Linki znajdziesz w opisie. Zapraszam. Kuba, jak sądzisz, dla kogo właściwie jest ten samochód? Czy to jest takie młodzieżowe auto, które ma w sobie ładunek emocji japońskich charakterystycznych? W środku też znajdziemy sporo um, oznak, że to jest jednak segment premium, a jednocześnie ta cena nie jest nierozsądnie wysoka. Czy to jest samochód dla młodego człowieka, który chce jeździć czymś innym niż wszyscy, czy może zdefiniowałbyś troszkę inaczej?
Myślę, że jak najbardziej jest to samochód właśnie dla młodego człowieka, który chce jeździć czymś innym niż B M W, Mając przyjemność właśnie frajdę z jazdy z samochodem z napędem na tył, który jednak troszkę tej mocy ma, bo to jest ponad dwieście koni. Na pewno nie jest to samochód dla studenta, bo trzeba pamiętać o tym, że mimo że to auto potrafi spalić mało, potrafi spalić dużo, no ale średnio trzeba liczyć to dziesięć jedenaście litrów na sto kilometrów, więc koszt przejechania sześciuset kilometrów, czyli średnio całego baku, wynosi w granicach trzystu złotych. Także trzeba się liczyć z tym, że, że ta przyjemność troszkę kosztuje. No, niektórzy nazywają Lexusy, że to są samochody dla starszych panów, e, którzy są już tacy spokojni, ułożeni. E,
Ale chyba nie I S-y, prawda? Już
Właśnie I S jest mimo wszystko taki dość zadziorny.
tak.
E, może nie jest nie wiadomo jak mocnym samochodem. Z tą skrzynią manualną samochód sto kilometrów na godzinę osiąga się w siedem i pół sekundy, także ten wynik nie jest zły. E, wprawny kierowca pewnie zajdzie niżej.
Mhm.
E, także dla kogoś, kto po prostu chce czuć radość z jazdy, mieć przyjemność, e, właśnie z napędu na tył, e, i czuć po prostu komfort, który tutaj nie jest względny, ale jest naprawdę na wysokim poziomie, e, to samochód dla niego. Zdecydowanie poleciłbym ten samochód, e, i zakupiłbym go po raz drugi. E, typowych usterek praktycznie nie ma. E, pojawiają się jakieś tam częstsze przypadłości dotyczące alternatora, tak jak wcześniej wspomniałem, ekranu w wersji z nawigacją, e, zapiekające się prowadnice hamulców z tyłu. E, natomiast to wszystko są rzeczy, e, no może poza, poza tym ekranem, które, że tak powiem, można, można im zapobiec poprzez regularny serwis. A jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć więcej na temat, y, tego samochodu, kosztów utrzymania, e, czy poznać ludzi, którzy po prostu gdzieś tam łączą się, y, i użytkują te auta, e, zapraszam na grupę Lexus, y, I S dwieście pięćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt na Facebooku. A tam swobodnie można zadać wszelkiej maści pytania.
Jak słyszeliście, Kuba poleca, na co zwrócić uwagę już też wiecie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, wbijajcie na Facebook do tej wskazanej grupy, dowiecie się jeszcze więcej, a ja chciałem podziękować za obejrzenie tego filmu, a Tobie też chciałem podziękować za, za zaprezentowanie samochodu i możliwość przejażdżki tak rzadkim ostatnio zestawieniem.
Dziękuję bardzo.
Nie dość, że fajna pojemność, nie dość, że V sześć pod maską, a do tego jeszcze bardzo rzadki manual, więc wrażenie z jazdy, można powiedzieć, niezwykłe w ostatnich czasach. Dzięki.
Dzięki wielkie.